Wczoraj był livestream od twórców. Nie wiem, ile w sumie trwał, pewnie z 1,5 godziny do 2 godzin nawet. Czego możecie się spodziewać w Diablo 4 po premierze. Ja tego streama nie oglądałem, bo wiedziałem, że pojawi się artykuł, który to wszystko streści mniej więcej. I to szczerze mówiąc mi wystarczy, bo 1,5 godziny przeznaczyć na oglądanie streama, który jest bardzo rozwodniony i omawianie rzeczy, które prawdopodobnie jeszcze się mogą zmienić, to trochę dla mnie był overkill w dniu wczorajszym. Uznałem, że nie chce mi się na to spędzać tyle czasu. Więc zobaczymy po prostu, co tutaj jest nowego. I po pierwsze, sezony co kwartał będą wprowadzać nowe funkcje rozgrywki, serię zadań, karnety bojowe, legendarne przedmioty, zmiany balansu klas, usprawnienia rozgrywki i wiele więcej. Sezony wprowadzą do świata Sanktuarium nowe pomysły, jednocześnie odświeżając podstawowe doświadczenie. Chcemy, aby sezony były czymś, czego gracze wyczekują i czym mogą cieszyć się wspólnie z przyjaciółmi i pozostałymi członkami społeczności Diablo, czyli z babcią, dziadkiem, prababcią, pradziadkiem, pięcioletnim synem, córką, trzyletnią, żeby cała rodzinka wspólnie zasiadała do Diablo 4 i razem szlachtowali demony. Taki jest zamysł twórców, zobaczymy, jak wyjdzie. I to jest ciekawe, że sezon pierwszy rozpocznie się w drugiej połowie lipca. Ja szczerze mówiąc, myślałem, że to będzie około miesiąca, nawet nie cały miesiąc, że być może jeszcze pod koniec czerwca albo właśnie na początku lipca wystartuje sezon, a tu proszę, druga połowa lipca. I teraz tak, postępy sezonowe i zdobywanie nagród. Jeśli spojrzymy na sezony jak <laughs> na nocne niebo, postępy sezonowe są gwiazdą polarną, waszym światłem przewodnim. W postępach sezonowych gracze będą mogli sprawdzać szczegóły na temat dostępnej zawartości. Postępy sezonowe ułatwią awansowanie na kolejne rangi karnetu bojowego, co odbywa się w drodze kończenia rozdziałów, na które składają się cele. Wykonanie wszystkich celów w danym rozdziale zapewni nagrody sezonowe, takie jak przydatne materiały rzemieślnicze czy legendarne aspekty do kodeksu potęgi. No i tutaj mówimy o, przypuszczam, że mówimy o sezonie darmowym, o tej części darmowej, bo w tej płatnej, jeśli nic się nie zmieniło, no to mamy kosmetykę i walutę premium, za którą kupujemy kosmetykę. Za każdy cel gracze otrzymają również zasługi, które służą do awansowania na wyższe rangi karnetu bojowego. Zasługi można również otrzymać za wykonywanie zadań, zabijanie potworów, udział w wydarzeniach i nie tylko. Tak to wygląda. Top secret. Tutaj jakieś brońki. Free, free. Ty, patrz. A tutaj co to jest? Że niby silver zapłatny jest też?
Ciekawe. Nie za bardzo rozumiem, o co z tym chodzi, bo tutaj jest free, free, a tutaj jest, wygląda jak płatny i jest element, chyba że to jest jakiś element kosmetyczny, a wygląda jak jakieś srebro, nie? Więc miejmy nadzieję, że tak zostało, jak było kiedyś ustalane. Cześć, Tor. Wraz z każdym sezonem do gry trafi nowy karnet bojowy, w którym możecie zdobywać nagrody. Każdy karnet bojowy będzie oferować 27 darmowych rang oraz 63 rangi premium. Darmowe rangi zapewniają elementy ozdobne oraz rozżarzony popiół za zabijanie demonów. Rozżarzony popiół to zasób, za który można nabyć błogosławieństwa sezonowe, które zapewniają premię do punktów doświadczenia, złota lub oboli, w zależności od tego, które błogosławieństwo zostanie zakupione. Gracze mogą aktywować więcej niż jedno błogosławieństwo sezonowe, jednocześnie mogą wykorzystać dodatkowy popiół, aby ulepszyć otrzymywane premie. Premie zapewniane przez błogosławieństwo sezonowe trwają do końca danego sezonu. Wpływają one na rozgrywkę, dlatego gracze muszą osiągnąć określony poziom postaci, aby zdobyć rozżarzony popiół, niezbędny do aktywacji błogosławieństw. Zdobywa się je więc po prostu grając, a kupno pominięć rang karnetu bojowego nie wiąże się z żadną przewagą. Czyli teoretycznie, wiecie, za ten darmowy karnet można zdobyć jakieś tam boosty do punktów doświadczenia, złota lub czegoś tam, obola, nie wiem, co to jest, jest to tak przetłumaczone. Natomiast musicie wiedzieć, że jak ktoś brał najdroższą wersję Diablo 4, to mógł przeskoczyć kilkadziesiąt, 20 chyba poziomów w tym karnecie bojowym i wtedy wiadomo, że zdobyłby od razu szybciej te premie właśnie do punktów doświadczenia, złota, co by się wiązało z pewnym rodzajem takiego pay to wina, tak? Bo grasz, znaczy zdobywasz coś szybciej niż inni, poświęcając tyle samo czasu. Ale no właśnie tak to tutaj nie działa. To znaczy twoja postać musi mieć również odpowiedni poziom, żeby te punkty doświadczenia zdobyć, znaczy te bonusy do punktów doświadczeń. Tylko pytanie, czy tak jakby te nagrody właśnie, te bonusy, one się odblokowują właśnie równo z twoim poziomem, czy jednak będziesz musiał zrobić tak jakby jeszcze jakieś wcześniejsze, nie wiem, osiągnięcia, achievementy i tak dalej i w praktyce wbijesz poziom, ale wciąż nie odblokujesz tego bonusu, bo będziesz musiał jeszcze dokonać jakichś tam osiągnięć z tym związanych. Albo, no nie albo, nie ma albo. No tak. I właśnie, jeśli będziesz musiał dokonać osiągnięć z tym związanych, a poziom łatwo wbić tutaj, żeby to osiągnąć, a te osiągnięcia tak jakby są trudniejsze, to w takim razie kupienie od razu kilkunastu czy tam 20 poziomów może się okazać, że będzie swego rodzaju przewagą. No, jeśli osiągnięcia będą cię hamowały, a nie level postaci.
Diablo 4 to Diablo Immortal w innej odsłonie. Ja tam podobieństw do Diablo Immortal nie widzę, ale była to popularna narracja prowadzona przez hejterów Blizzarda. Tak, ale ta kłódka tutaj to jest tak jakby to, co wcześniej było, czyli za każdy cel gracze otrzymują również zasługi, które służą do awansowania na wyższe rangi karnetu bojowego. No i właśnie, przypuszczam, że może być tak, że poziom ty osiągniesz spokojnie, a to właśnie te zasługi będą cię trzymały gdzieś tam w tyle. Więc jak ktoś kupi faktycznie 20 poziomów w najdroższej wersji, to się okaże, że szybko dostanie ten boost do punktów doświadczenia. Taki scenariusz może być. Nie biorąc pod uwagę grafikę i na mechanikę. No nie, tak jakby te gry pewnie coś tam porównywalnego mają, ale w Diablo Immortal są takie typowe naleciałości koreańskie, bym powiedział, jeśli chodzi o te ulepszania i tak dalej, i tak dalej. Tutaj masz raczej taką klasykę, można by rzec. Diablo Immortal jest grą mobilną, która wiele rzeczy dostosowała, tak jak gry mobilne to robią. <clears throat> Dobrze. Zdobywanie nagród z rang premium jest możliwe po zakupie karnetu bojowego premium. Ulepszona ścieżka karnetu bojowego nie zapewni wzmocnień w grze. Odblokowuje jedynie rangi, które zapewniają sezonowe elementy ozdobne oraz platynową walutę, czyli tą walutę premium. Platynę można wydawać w sklepie, aby zakupić nowe elementy ozdobne, dzięki którym możecie spersonalizować swoich wędrowców. Walutę można również zachować, aby kupić kolejne karnety bojowe. Platynę można zakupić tylko i wyłącznie za prawdziwe środki pieniężne. Ogólnie dostępne są trzy wersje karnetu bojowego. Darmowy karnet bojowy, karnet bojowy premium, który będzie kosztować 1000 sztuk platyny, czyli 43 zł, oraz przyspieszony karnet bojowy, w którym znajdziecie wszystko, co oferuje karnet bojowy premium, a także 20 pominięć poziomów i emotkę skrzydła stworzyciela, którego cena wyniesie 2800 sztuk platyny, czyli 113 zł. No. Okej. A może Diablo 4 ma naleciałości z gier koreańskich? W jakiej formie? Naleciałością może być to, że jest kamera bliżej, bo wtedy więc lepiej widać przedmioty kosmetyczne. No. Zabijając demony w sanktuarium możecie zdobyć setki transmogryfikacji i tak dalej. Żadne elementy ozdobne dostępne w sklepie nie zapewniają nic poza różnorodnością estetyczną.
Tak. Elementy ozdobne sprzedawane w sklepie będą podlegać stałej rotacji i można je kupić tylko za platynę. Zakupiony element ozdobny klasy będzie możliwy do wykorzystania na wszystkich postaciach tej klasy na koncie. Czyli, no wiadomo, będą skórki przypisane do konkretnych klas. Diablo 4 ma również funkcję zakupów międzyplatformowych. Platyna i przedmioty zakupione tą walutą są powiązane z waszymi kontami Battle.net i można uzyskać do nich dostęp na każdej platformie, na której gracie. To w sumie spoko, bo ciekawe, czy dużo jest takich ludzi, którzy grają tak wymiennie sobie, wiecie, na kompie i na konsoli. Ja przyznam szczerze, że tylko komp. Kolejny pay to win? Zgadza się IKM. Niestety, niestety. Nasz sklep jest inteligentny. Będziecie otrzymywać rekomendacje elementów ozdobnych w oparciu o wasz styl gry i preferencje estetyczne, dzięki czemu stworzycie wymarzonych wędrowców. Boże. Dodatkowe opłaty abonamentowe. No, no. Nie no, wiecie, w dzisiejszych czasach nie ma gierek bez pay to wina. Wiecie, co bym chciał zobaczyć? Zobaczymy sobie na te skiny. I to chyba Kirax wrzucałeś, nie? Na Discorda, tak mi się wydaje. Pokaż. O, konkurencyjna platforma. Są trzy? Ale to nie są wszystkie. Nie są wszystkie. Czekajcie. Może tu coś będzie? To pewnie tak w połowie, nie? Bo jest, jak było w połowie tekst. O. Mamy to. Czyli barbarzyńca. I mamy tutaj dwie wersje, nie? To, co będzie do zdobycia w grze za karnet i to, co będzie w shopie. No tu przyznam szczerze, że mi lewa strona bardziej siedzi. Tylko wiecie, jaki ja mam problem z tymi skórkami? Że ja to lubię zawsze, jak mi się coś świeci, nie? Jak mi się coś rusza w skórce. No. A tutaj będzie takie chyba to stonowane, przynajmniej na początku może. Pytanie, czy oni w ogóle tutaj budżetowo tak będą podchodzili na początku do tych pierwszych skórek i się skupią na kontencie, czy od razu tutaj jakieś grubsze działa wytoczą. Więc no, powiem wam, że na przykład no, grosza bym nie dał za tę skórkę. Za tą tutaj ani nic. Dla mnie wygląda jak taka zwykła postać z gry po prostu. W sensie zwykła zbroja z gry. Tutaj jeszcze. To jeszcze mi się podoba. I ta po lewo, i te po prawo. Ale tutaj no nic. Nie, nie, nie. To by mnie nie przekonało, że tak powiem. Łotrzyk, łotrzyca.
No, szczerze mówiąc, no taka klasyka. Jak już to chyba lewa strona bardziej w gierce. Znowu w gierce, a nie z szopa. Lewa strona może. Czekajcie. Nekromanta. Jak dla mnie znowu lewa strona, nie? Znowu lewa strona. No, ale kurczę, strasznie dużo tutaj detali. To mi się podoba, bo jest właśnie bardzo dużo detali i ten metal wygląda na taki zniszczony. To spoko. Tutaj jak kosmita. No, nie dla mnie. Nie dla mnie. Tyle? A czekaj, a jeszcze druid powinien być, nie? Czy do druida nie pokazali nic? Chyba do druida nie pokazali, nie? Ewentualnie może jest w... Tutaj? Czekajcie. Nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. I to tyle w sumie. I to tyle. Od 12, od 21 dzisiaj, jak coś, widzowie, jak ktoś czeka, to dzisiaj o 21, nie? Jest, zaczyna się beta. <clears throat> Kupujesz grę za 400 zł i co sezon kolejne 100 zł, prawie jak abonament w WoW. No przyznam szczerze, że wiecie, jakby nie było tutaj żadnych płatności prócz tej podstawy gry, to można się domyśleć jakości tych sezonów, które by wychodziły, nie? Tak, to jeśli teoretycznie ten budżet będzie regularnie zasilany, a przynajmniej może sezonami będą próbowali ludzi zachęcić do tego, żeby kolejne przepustki sezonowe wykupywali, to może im się uda coś interesującego w tych sezonach wymyślić. Ja jestem mega ciekaw, co pierwszy sezon w ogóle wprowadzi, bo IMO to właśnie nie sama premiera pokaże, jak to Diablo będzie wyglądało, tylko właśnie pierwszy sezon. Jestem ciekawy, bo tu oni to reklamują tak, jakby to grę miało, pół gry miało zmienić. Co sezon pół gry się zmienia. A jestem ciekawy, czy faktycznie tak będzie. Czy twoja skórka się świeci w nocy? Nie, jeszcze nie.
Jeszcze jakby wprowadzili podobne mikropłatności jak w PoE, to bym przebolał, ale w PoE masz tak jakby za płacenie rodzaj przewagi w postaci stasha, a tutaj nie masz takich rzeczy, tylko po prostu płacisz za grę, nie? Jakby tutaj była taka mikropłatność jak w PoE, to można by powiedzieć, że no byłby tu swego rodzaju pay to win, natomiast w Path of Exile tak jakby się przymyka na to oko, bo to jest rodzaj pay to convenience, ale raczej ludzie nie uważają tego za pay to win, bo gra jest za darmo, więc to jest żaden wydatek i każdy może sobie na to pozwolić. Tym bardziej, że gra oferuje taki content, że właściwie no nikt nie rozpatruje tego jak pay to win. Chyba że jacyś no tacy naprawdę, wiecie, ortodoksyjni przeciwnicy płatności. To jeszcze zobaczysz, ja będę z uśmiechem na ustach siedział i grindował w nowym sezonie. Pół gierki mi zmienią, a ty będziesz płakał, że nie grasz ze mną. I będziesz hejtował. Zobaczysz, taki scenariusz widzę w swojej wyobraźni. Jak chcesz, to mogę cię zaprosić, to ci dam poklikać przez godzinkę wieczorkiem <laughs> któregoś dnia. Piwko ci otworzę, co zagrasz. <laughs> Jeszcze każdy dodatek po 300 zł. Całkiem możliwe, że... Znaczy, przyznam szczerze, że ja nie wierzę, żeby tutaj były tylko Battle Passy. Uważam, że będą wprowadzali też płatne dodatki. I pytanie, jeśli to będzie taki płatny dodatek, że wrzucą tylko jedną klasę nową i nic poza tym, tak jak było w Diablo 3 na tym... No w Diablo 3, jak wrzucali nekromantę, to właściwie w dodatku był tylko nekromanta, z tego co pamiętam. Więc to była grubsza sprawa. Ja przyznam szczerze, że ja tylko Reaper of Souls grałem, ale no przyznam szczerze, że żeby kupować dodatek na Necro, to nie, to ciężko było. Dopiero później, jak jakaś promka była, to się zdecydowałem.